Jest, tak, head. Jest tak. Basic. Raz, dwa, trzy, cztery, five, six, seven. Raz, dwa, trzy, cztery, five, six, seven, eight. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, five, six, seven. Się wyglebiła, aż się popluła. I teraz w parze?
No bo ja nagrywa sens, to nie ma sensu.
No, nie ma, bo byś robił tak.
No, ale laski ćwiczy te rzeczy, bo super jakby otwieracie sobie ciało i to jest jako styling.
I umysł.
Jako styling to jest super, okej? Tak czy tak, tak?
Uwaga. Tak, i pozycja.
Pięć, sześć,
Basic i raz, dwa, trzy, five, six, seven.
pięć, sześć, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. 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 I raz, dwa, trzy.
Yo! Tata mu.